Szukaliśmy wielu inspiracji, aby wybudować piękne przedszkole. Jeździliśmy po Polsce, szukaliśmy w internecie. Sale są piękne, duże, jest dużo w nich słońca, pięknie jest wyposażone, dzieci mają dostęp do stołówki, wspaniała kadra nauczycieli młodych, wykształconych, prężnych, chętnych do pracy i do działania z dziećmi. Jest śliczny plac zabaw, który też spełnia oczekiwania i rodziców, i dzieci. Fundusze europejskie umożliwiły nam budowę tego pięknego przedszkola.